Jeszcze takie małe uziemienie. Tu, w tym pięknym miejscu, przy tej rzece. Znajdź sobie miejsce, gdzie możesz stanąć stopami, czy w butach. No, gołe stopy byłyby najlepsze. I pomyśl sobie tak. Jestem tu, gdzie jestem. Poczuj tą ziemię. Bądź w tej chwili, tu i teraz. Jestem tu, gdzie jestem i jest mi dobrze. I ta ziemia, i ci ludzie obok są ze mną. I ta ziemia, Matka Ziemia, daje mi siłę i czuję, jak wypuszczam korzenie. Jestem tu, gdzie jestem. Jest mi dobrze. I bądź w tej chwili. Chwilę trwaj. Usłysz, co się dzieje dookoła. Posłuchaj szumu wody, szumu samochodów gdzieś oddali. Ale spójrz, jakie to słońce jest przepiękne. I to jest ta siła. Przyjmij tą siłę, która idzie od natury, od źródła. Przepływa teraz przez ciebie. Od góry do dołu. Przepływa przez głowę, szyję, klatkę piersiową, brzuch, biodra, nogi i idzie do ziemi. Jeżeli czujesz jakieś choroby, problemy, wyślij je teraz do ziemi. Wyślij i bądź. Bądź sam ze sobą, sama ze sobą. W tych promieniach przepięknego słońca, który daje siłę, które daje siłę. Bądź z tym pięknym niebem, a jeżeli stoisz i jest deszcz, przyjmij, przyjmij ten deszcz, który spływa po tobie, te krople deszczu, które zdejmują z ciebie ten ciężar, ciężar, który niesiesz. Jeżeli nie ma deszczu, to daj szansę promieniom słońca, które rozpuszczą te twoje strachy w tobie, otworzą serce. Bądź tu i teraz.
I to jest ta nasza modlitwa, medytacja, chwila zapomnienia, chwila sam na sam ze sobą, z naturą. Rozejrzyj się dookoła i podziwiaj tą dziuplę, podziwiaj te liście, te drzewa, tą płynącą wodę. I to, co zrobisz, jest ważne dla twojego umysłu, żeby to poczuł. Jeżeli potrzebujesz zdjąć buty i wejść do wody, żeby ta woda zabrała te twoje problemy, to zrób to. Wyjdź na słońce i poczuj, że to słońce rozpuszcza wszystkie blokady i strachy. I twoja odwaga zaczyna wzrastać. I nie zapominaj, że jesteś aniołem. Każdy z nas, kto ma duszę, a każdy z nas ma duszę ludzi, jest aniołem. Podziwiaj te pokrzywy, których sok możesz pić. Ten wywar, napar, herbatę z liści. I one pomagają wyzdrowieć. Pomagają, by te twoje choroby po prostu odeszły. I ten czarny bez, który już ma owoce, ale one są jadalne, gdy są takie czarne, czarne. Zielonkawe są szkodliwe. I możesz już niedługo zerwać i zrobić sok z nich, czy nalewkę. I one tobie służą. Tak, przyroda nam służy. Pozdrawiam. I przesyłam tą energię tej odwagi, by do Was dotarła.